Przypomniała mi się sytuacja sprzed kilku miesięcy. Wrzuciłaś na Instagram zdjęcia z sesji zdjęciowej w sukni ślubnej bodajże byłaś. Coś białego miałaś na sobie. I o tobie się naprawdę no niezbyt często pisało przez ostatnie kilka lat, ale jak już się napisało, to te newsy były takie, wiesz, turboklikalne. I ja pamiętam, że w tym newsie napisałem, czy chcesz nam coś przekazać i czy już może jesteś po ślubie. I tam był znak zapytania. I teraz ja się ciebie pytam, czy nastanie ten moment, kiedy ja tego znaku zapytania nie będę musiał używać.
<laughs> Nie wiem, już wielokrotnie mówiłam w różnych wywiadach, że niespecjalnie jestem zainteresowana ślubem. To była sesja zdjęciowa, która miała promować podejście less waste w ślubach i była powiązana jakby z moim biznesem i też Filip się zdążył. Raz jestem zmęczona. Filip się zdążył wystąpić. I <laughs> ślub nie jest tym, o czym marzę, ale już powtarzałam to tyle razy. Parę razy przeżyłam ślub w pracy, bo stawałam na ślubnym kobiercu jako postacie i to mi absolutnie wystarcza. Natomiast jeżeli zostałyby wprowadzone związki partnerskie, to pewnie bym się zdecydowała.
A o czym marzy Julia Kamińska?
O tym, żeby pójść na przerwę.
To w takim razie już cię bardziej nie męczę. Dziękuję ci za rozmowę i czego ci życzyć? No, zdrowia chyba. Zdrowia, przerwy i żeby wszystko się udało.
Zdrowia, tak, tak. No i żeby wszystko się układało tak, jak się układa do tej pory.
Super, dziękuję ci ślicznie.